Agroturystyka Janewiczówka. Tu dzisiaj spaliśmy. Polecamy. Bardzo fajne miejsce. Super właściciele, pomocni, mili. Warunki jak na agroturystykę. Całkiem przyzwoite. Dla nas najważniejsze, żeby była kabina prysznicowa, a nie firanka. Dochodzi jedenasta, więc co? Jak to u nas, spakowani na rowerki i heja. Samo się nie przejedzie. Taki fajny pomysł tutaj Państwo mają na biznes. Kilka domków takich klimatycznych, w tym akurat wynajmowaliśmy sobie górę. Tam mamy kolejny i kolejny. Wygląda to bardzo malowniczo. Cisza, spokój na końcu świata. Bardzo nam się tu podobało. W przeciwieństwie do Augustowa, gdzie był gwar i masa ludzi, to tutaj można się wyciszyć. W planie na dziś Biebrzański Park Narodowy i Tykocin. A dojedziemy do Tykocina, zobaczymy, jak będzie szło dzisiaj. No może jakby dobrze szło, to by dolecieć do Białegostoku już. sto dwadzieścia, nie jakaś tragedia. Chyba że nas deszcze złapią, bo chmury cały czas krążą nad nami, już jakaś mrzawka poleciała. No zobaczymy. Zapowiada się dobrze. Nie jest tak gorąco jak wczoraj. Jedzie się dobrze. Lecimy.
Co to taki mur?
Kolejna śluza, tym razem w miejscowości Dębowo. Dalej jedziemy wzdłuż kanału Augustowskiego.
Taka sytuacja na trasie. Wody prawie po kolana.
Coś więcej są takie jeszcze?
Nie ma, tam jest, ale już takich nie ma.
Będziemy się przeprawiać chyba boso.
I tak nabierzecie, i tak nabierzecie, to po co?
No, parada atrakcji normalnie, no. Prawie łańcuchy w wodzie. Miejmy nadzieję, że nie będą pływały, nie trzeba będzie ich znowu smarować. Buty na kierownicy. Klapeczki. No i heja przez wodę.
Tu chyba trzeba szybko iść przez tą wodę, bo tutaj są takie dziwne stworzenia.
Prawie łańcuchy w wodzie. Miejmy nadzieję, że nie będą pływały, nie trzeba będzie ich znowu smarować. Buty na kierownicy. Eh, tutaj to luzik. Tam dalej trzeba będzie kręcić.
Może przepustu nie zrobili pod drogą.
Może.
<laughs> Ja pierdzielę.
I łańcuch w wodzie, niestety. Zanurzy kasety czy nie zanurzy kasety?
Dało się.
Stóp nie pokaleczyłeś o kamienie?
Nie wiem, nie widzę, co jest pod spodem.
Nie wierzę. Następne kuźwa stawy do pokonania. Te rozlewiska, przez które się przeprawiamy, to rozlewiska Biebrzy, która płynie sobie tutaj obok, wzdłuż której sobie cały czas jedziemy. Miejmy nadzieję, że już takich atrakcji nie będzie na drodze więcej.
I kolejna szprycha poszła. Kuźwa, dojedziemy do tego Białegostoku, czy nie dojedziemy? Czy trzeba będzie wóz serwisowy wzywać? Oby nie. Dolistowo Nowe. Klimatyczna miejscowość, jest sklep. Ale wieje prosto w twarz. Masakra. Gonimy do Goniądza. Chociaż gonimy to duże słowo dzisiaj. Trochę szutrów, trochę asfaltów. Droga fajna, tylko cały czas pod wiatr. Non stop. W ostatniej chwili zdążyliśmy pod dach. Ale leje. Dwór Bartla w Goniądzu. Polecamy. Bardzo dobre jedzenie. No i piękny teren. Z tarasami, z podejściem do Biebrzy. Bardzo ładnie tutaj jest.
I tak sobie podążamy po Biebrzańskim Parku Narodowym. Równy asfalt, ruch samochodów trochę średni. Trzeba uważać, nie jest to wydzielona ścieżka, ale przyjemnie. Wśród drzew, bez słońca, no trochę tutaj woda spod kół leci, bo popadało w chwilę wcześniej, ale jest fajnie. Zatrzymaliśmy się na kawkę. Dwór Dobasz. Kolejna piękna miejscówka na trasie. Zaraz przy samiutkim Green Velo, także nic, tylko kawusie pić. Biebrzański Park Narodowy. Z lewej, z prawej strony cały czas mokradła i bagna. I w środku droga, którą jedziemy już chyba ze dwadzieścia pięć kilometrów. Jak ci się, szwagier, podoba park?
No jest cudny.
Cudny?
Ja bym tu został na noc.
Przy wodzie?
Obojętnie gdzie.
W tej zielonej się będziesz kąpał?
Tak. Jest idealna.
Miejscowość Laskowiec. Oznacza to, że będziemy kończyć podróż carską drogą. Odbijamy za chwilę w lewo, tak jak idzie Green Velo. No i kierunek Tykocin. Wszystkie oznaczenia na szlaku pokradli. Za zajkami, żadnych znaków. Pomyliliśmy szlak, jesteśmy na Bocianim, a nie na Green Velo. Ale nim też do Tykocina dojedziemy, także spoko.
Dojechaliśmy do zamku w Tykocinie. Zamek zwiedzaliśmy jakiś czas temu, więc wiemy, jak jest w środku. Także jedziemy dalej w kierunku ryneczku w Tykocinie. Była Czarna Hańcza, była Biebrza, jest i Narew w Tykocinie. Jesteśmy w Tykocinie. I tu kończy się nasza przygoda. Niestety, ale P K P nam trochę zweryfikowało nasze plany, jak i awarię. Bo ja już nie mam dwóch szprych, które walnęły dziesięć kilometrów przed Tykocinem. Szwagier nie ma czterech. Więc no, zawezwaliśmy naszego kolegę Arkadiusza, który miał jechać z nami na tę wyprawę, no ale niestety się przeziębił i nie mógł. No i Arek przyjedzie z Białegostoku, zabierzemy rowery. A P K P nas oszukało na tyle, że standardowo jak się jedzie na wakacje z rowerem, to później jest ciężko wrócić. Więc okazuje się, że najbliższe połączenie do Wrocławia mamy z Warszawy, na co kupiliśmy bilet. No i jutro będziemy musieli kolegę poprosić, żeby nas podrzucił do Warszawy. Życie. Tykocin słynie ze swych pięknych zabudowań, z alumnatu, czyli tutaj z knajpy na rogu, gdzie było kręcone U Pana Boga w ogródku. Do tego mamy piękny kościół. No i kawałek dalej, jakbyśmy się przeszli, to mamy jeszcze synagogę żydowską. Bardzo zadbane, ładne miasteczko. Jedzie wybawca. Serwisant nasz. Jest nasz serwisman. Człowiek, który uratował dwóch biednych rowerzystów w potrzebie.
Gdzie te zepsute rowerki?
Stoją!
No ale kurwa, dojechaliście, no.
No to czekając na nasz pociąg o trzynastej do Warszawy, nie marnując czasu, zwiedzamy sobie Białystok. Ogrody przy Pałacu Branickich zrobiły na nas mega wrażenie. Bardzo tu jest ładnie. Bagier, mówię, że cię tyłek boli. Zobacz, gościu od osiemnastego roku na kamieniu siedzi i z jaką ma piękną minę.
Mhm, jakby siedział na kamieniu.
Patrz, uśmiechnięty, a ty na rowerze taki uśmiechnięty nie byłeś w dziewięćdziesięciu kilometrach.
Może coś pod tym kamieniem było jeszcze.
Bazylika mniejsza w niebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jak ona jest mniejsza, to ciekawe, jak wygląda ta duża.
U Szwejka od lat bezmiennie w Warszawie. Kotlet wielkości talerza, piwo litrowe w poniedziałki za dwanaście pięćdziesiąt. Żyć nie umierać. A wszyscy mówią, że drogo. Rowery dotarły do Warszawy. Pakujemy się, spacerujemy powoli na dworzec centralny. No i znowu kilka godzin w pociągu. Do domu coraz bliżej. Tak, żeby nikt nam nie zarzucił, że wypiliśmy po litrowym browarku do obiadu i jeździmy. Nie, nie, nie. Prowadzimy sobie na dworzec, bo już nam się nie chce przebierać na ten półtora kilometra w buty. Więc idziemy sobie normalnie w adidaskach, a przebierzemy się dopiero na miejscu we Wrocławiu, żeby dojechać do domu. Warszawa Centralna. Winda perony jeden cztery. Zjeżdżasz na peron trzeci. Wracasz, bo tu na górze była jeszcze jedna winda. Okazuje się, że ona jeździ tylko do góry. Więc pytasz pana, którędy? Nie, nie, tą windą z powrotem i tam trzeba szukać następnej windy, która nas zawiezie na peron czwarty. Uff. Daleko jeszcze. Witamy Wrocław Główny. Po dziewięciu godzinach tułania się pociągami. Pakujemy rowery i do domu.
I tak sobie podążamy ścieżkami rowerowymi we Wrocławiu, jadąc do domu, trzymając kciuki, żeby się Daniela koło nie rozpadło, bo brakuje tam czterech szprych i jest mocno nadwyrężone, ale zostało jeszcze ze trzy kilometry, więc może się uda. Co do samego wyjazdu, bardzo fajny, będziemy długo wspominać. Wiele przygód, wiele awarii, no ale ogólnie bardzo pozytywnie. Trasa Green Velo sama w sobie ciekawa, poprowadzona w wielu miejscach dobrymi szutrami, więc nie ma się tam zbytnio do czego czepić. Oprócz odcinka tam między Górowem i Ławieckim do Lidzbarka tam jest kawałek, gdzie no niestety mamy osiemnaście kilometrów dziur, to poza tym te nawierzchnie były całkiem spoko. No rowery dostają mocno w kość, no bo to się mimo wszystko z tych szutrów wszystkich kurzy. Nasze płuca też, bo samochody, jak wiecie, nie oszczędzały nas. Co niektórzy nawet gazu dodawali, widząc rowerzystę, żeby się tam w tym kurzu kąpał. Co do samych miejsc, Suwałki nas bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczyły, jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe. Rewelacja, reszta miasta mogłaby brać przykład. Węgorzewo fajne, z życiem. Kamping yy, w Węgorzewie, przed Węgorzewem, Cypel. Rewelacja miejscówka, naprawdę świetny. No te domki, w których spaliśmy przedwczoraj, też godny polecenia, właściciele świetni. No pole namiotowe, jeżeli chodzi o Camp Green Velo w Gawrych Rudach, raczej bym ominął ze względu na opłatę za rower dziesięć złotych. Z miejsc, które jeszcze nam się podobały, to na pewno Białystok dzisiaj zrobił na nas bardzo dobre wrażenie. Wczoraj Tykocin, który już znaliśmy, także pewnie gdybyśmy byli pierwszy raz, byłoby większe wow, ale naprawdę jest godny polecenia, ładny. Zamek w Lidzbarku Warmińskim, całkiem ładny, pomimo że mało turystów. No i oczywiście, jeżeli chodzi o Lidzbark, to tam na wyróżnienie zasługuje pizza na okrągło przy baszcie. Przepyszna, bardzo dobra, naprawdę. No i co? Chyba tyle. Trzeba planować kolejną trasę. Tym razem pewnie Białystok Przemyśl. Ostatnia prosta. Taki billboard kiedyś tu stał i teraz w końcu byłby prawdziwy. Bo to już nasza ostatnia prosta, z dwieście metrów do domku.